Warsztaty zawsze były nieodłącznym elementem Hip Hop Elements od samego początku, od pierwszej edycji. Również w tym roku postanowiliśmy iść tą drogą po to, żeby pokazać młodym ludziom, od czego mają zacząć, ewentualnie ugruntować wiedzę tych, którzy już z produkcją muzyczną mieli do czynienia. Dlatego postanowiliśmy zaprosić artystów, którzy, myślę, w najlepszy możliwy sposób są w stanie zaprezentować proces produkcji muzycznej. Mamy nadzieję, że zaszczepi to wśród młodych ludzi, którzy tutaj dzisiaj przyszli, prawdziwą miłość do, do produkcji muzycznej, do procesu twórczego. I jest to też na pewno element krzewienia kultury hip-hop w Częstochowie.
Na pewno dzisiaj skupimy się razem z Ostrym na produkcji muzycznej. Będziemy wyjaśniać wszelakie aspekty tego, jak my to robimy, w jaki sposób produkujemy utwory. No i postaramy się z ludźmi, którzy przyjdą na warsztaty, jakieś takie podstawowe zagadnienia z tego tematu omówić.
Przyszedłem tutaj po to, żeby zobaczyć, jak niejaki Adam Ostrowski pracuje nad muzyką. Jest to na tyle rozpoznawalna postać i ambitny muzyk, że fajnie byłoby zobaczyć od kuchni, co robi z dźwiękami.
Wydaje mi się, że warto uczyć się całe życie i tak naprawdę od osób, które, których słuchamy i tak naprawdę możemy się wiele nauczyć. Warto przyjść, posłuchać, nauczyć się czegoś i, i czerpać tę wiedzę.